Błotnik, Jaga, Licho, Perun czy też Poświst to tylko niektóre nazwy tras rowerowych w kompleksie Olbrzymy, który został oddany do użytku rowerzystom podczas uroczystego otwarcia na terenie Transgranicznego Centrum Turystyki Aktywnej w Jeleniej Górze. A mają w czym wybierać pośród trzynastu single tracków o różnej skali trudności, które przebiegają przez malownicze tereny trzech gmin: Jelenia Góra, Podgórzyn i Piechowice.
Myślę, że to świetny projekt dla wszystkich tych, którzy chcą przyjechać w Kotlinę Jeleniogórską i potrenować, bo mamy od tras turystycznych i takich nietrudnych, gdzie można się rodzinnie wybrać na wycieczkę, po naprawdę kilka tras takich wymagających, na których, tak jak wspominała mi niedawno Maja Włoszczowska, można dwie trzy godziny świetnie trenować i naprawdę nie wszystko jeszcze pokonać na tej trasie.
Mogę mówić tak naprawdę tylko w superlatywach. E, miałem już okazję przewieźć po naszych e, świeżych single trackach e, znajomych spoza granic Polski. Byli Kanadyjczycy, Amerykanie, Japończycy, Meksykanie, Holendrzy i absolutnie wszyscy są zachwyceni. Dla mnie absolutnie moimi ulubionymi trasami tutaj jest teren Grzybowca. Zupełnie mi się nie nudzi, mogę tam jeździć naprawdę codziennie.
Te trasy będą się cieszyły na pewno popularnością z tego względu, że one są bardzo dobrze przygotowane i krajobrazowo, ale przede wszystkim i pod względem technicznym.
Super atrakcja, polecam, już testowałem. Na pewno coś lepszego, coś nowego w tych okolicach. Nie ma co porównywać do single tracków w Świeradowie Zdroju albo do Nowego Mesta w Czechach. Na pewno bardziej ekstremalne, można powiedzieć, że niektóre odcinki trochę pod X C, pod enduro, ale też rodziny i dzieci też coś dla siebie na pewno ciekawego znajdą tutaj.
Najbardziej to lubię jeździć rowerem na tych trasach, jest wymagająca, dużo taktyczna. Zjazdy fajne, podjazdy. Ogółem bardzo fajnie.
Koszt inwestycji wyniósł ponad cztery miliony złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent środków pochodziło z Unii Europejskiej. W projekt zaangażowane były nadleśnictwa Śnieżka i Szklarska Poręba oraz Karkonoski Park Narodowy.
Przede wszystkim tutaj dużo, duże podziękowania dla nadleśnictw i Szklarska Poręba i, i Nadleśnictwa Śnieżka Karpacz i dla Karkonoskiego Parku Narodowego, że pozwolili wejść nam na, na teren, który jest pod ich zarządem.
Ja czuję dużą satysfakcję z tego, że dzięki współpracy instytucji, a przede wszystkim osób, które w tych instytucjach pracują, udało się udostępnić no, duży obszar leśny dla wypoczynku, rekreacji, miłego spędzania czasu dla tak licznej grupy, jaką są rowerzyści. Tylko mam nadzieję, że wszyscy ci użytkownicy zauważą, docenią, że są w lesie i będą do tego lasu z szacunkiem podchodzić.
Ja się cieszę też z tego powodu, że W kontrze do takich agresywnych zachowań jak wjazd motokrosami, wjazd kładami na teren parku czy na terenie lasów państwowych, budowa tego typu ścieżek jednoznacznie eliminuje takie negatywne zachowania. My już obserwujemy, że w momencie, kiedy zostały wybudowane i pojawili się jeszcze przed otwarciem pierwsi rowerzyści, to ilość wjazdów motokrosami na, na te tereny zmniejszyła się zdecydowanie.
Powstanie single tracków może być także impulsem dla rozwoju gmin, jak w przypadku Podgórzyna, przez którego teren przebiega aż pięćdziesiąt procent tras. Podobne oczekiwania ma gmina Piechowice.
Myślę, że to wpłynie na rozwój bazy turystycznej, na, no to jest dodatkowa atrakcja jakby na terenie naszej gminy, jakby nowy produkt dla turystów.
Pojawia się jakaś tam potrzeba też punktów obsługi rowerów, gastronomii związanej jakby z pobytem turystów. To jest to, co, o co chodzi w tym wszystkim.
Długość tras rowerowych Olbrzymy łącznie z dojazdami liczy siedemdziesiąt kilometrów. Ich nazwy odnoszą się do imion słowiańskich bogów i demonów.